Czołem kochani, witam was wszystkich bardzo gorąco. Kłaniam się nisko, po same kolanisko. Moi drodzy, mamy styczeń, mamy nowy rok. A jak to w styczniu bywa już od 31 lat, 31 lat, moi drodzy, masakra, kupa czasu. Od 31 lat w styczniu co roku gra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. I jak co roku, właściwie co roku, drugi rok z rzędu, <laughs> mam zamiar przyłączyć się na moim kanale Druid's Eye do pomocy dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Do pomocy dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jak to brzmi? No w każdym bądź razie wiecie, o co chodzi. Chciałbym pomóc, chciałbym dorzucić swoją cegiełkę i mam nadzieję, że wy również tą cegiełkę dorzucicie za pośrednictwem mojego kanału. Moi kochani, przygotowałem troszeczkę gadżetów, które będziecie mogli już wkrótce wylicytować na live, który odbędzie się na moim kanale. W trakcie tego live'a oczywiście odbędą się aukcje, a co będzie można wylicytować, zobaczcie sami. I tak wygląda, moi drodzy, ten stół obfitości, że tak powiem, <clears throat> druida dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Lecimy po kolei, już Wam pokazuję, co w tym roku będzie można wylicytować. Zaczynamy tutaj, od prawej strony. Piękny kalendarz na 2023 rok z zabytkami Irlandii. Naprawdę wspaniałe zdjęcia. Oczywiście kalendarz jest po angielsku, ale myślę, że nikomu to przeszkadzać raczej nie powinno. To jest akurat Irlandia Północna, Groba Olbrzyma. Byłem tam, jest też odcinek na moim kanale o tym. Naprawdę piękne, piękne miejsca, piękne fotografie. Kalendarz. Zestaw. Naszyweczka druida. Do naszyweczki dorzucam parę rękawiczek w rozmiarze 9 i magnesik oraz dwie naklejki. Kolejny zestaw taki sam, tylko naszyweczka różni się tym, że znajduje się pod spodem jeszcze napis YouTube. Naszyweczki są w rozmiarze, przepraszam, naszyweczki, <laughs> rękawiczki są w rozmiarze 10. Do tego oczywiście dwie naklejeczki, magnesik od druida. Lecimy dalej. Piękny zestaw od Włóczykija. Zapraszam przy okazji na kanał do Włóczykija. Zajrzyjcie. W zestawie znajduje się kubek, magnesik oraz naszyweczka Włóczykija.
Lecimy dalej. Kubeczek druida. Tym razem z takim wzorem. U góry jest wykrywacz na tle księżyca i zdjęcia mojego autorstwa oraz logo. Następny kubeczek numer 2 od druida ze zdjęciami mojego autorstwa oczywiście z Irlandii i moim logo. Kolejny zestaw. Będzie to czapeczka The Legend, zestaw rękawiczek, magnesik i dwie naklejeczki. I przechodzimy dalej. Będą do wylicytowania również dwa kalendarze. A te kalendarze są w języku polskim. I ostatnia rzecz do wylicytowania, właściwie ostatnie trzy rzeczy, cztery jeszcze. <laughs> Cztery. Koszulka z logo, tutaj macie logo Druid's Eye i jest jeszcze wielkie logo na plecach na tych koszulkach. I teraz tak, będzie do wylicytowania koszulka w rozmiarze L jedna sztuka, w rozmiarze XL jedna sztuka i w rozmiarze XXL również jedna sztuka. I gwóźdź programu, że tak powiem, koszuleczka z Poland Rock Festival 2022 z ubiegłego roku, moi kochani, z autografem Jerzego Owsiaka. Ten autograf jest słabo widoczny, bo to markerem było robione, ale jest. Uwierzcie mi, że jest to własnoręczny podpis Jerzego Owsiaka. I moi drodzy, to wszystko będziecie właśnie mogli wylicytować na aukcjach dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy na kanale Druid's Eye. A jeżeli ktoś z Was chciałby się przyłączyć do wsparcia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy za pośrednictwem mojego kanału, nic prostszego. Jeżeli z jakichś powodów nie możecie wziąć udziału w licytacji, a chcielibyście przekazać coś dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, droga otwarta. Wystarczy napisać do mnie na Facebooku, wysłać zdjęcie rzeczy, bądź nie wiem, no nie rzeczy, bo niekoniecznie może to być jakaś kolacja z kimś na przykład, albo wypad gdzieś tam w teren na przykład. No pomysły są różne. Jeżeli chcielibyście coś wystawić tutaj na moim kanale Druid's Eye, wystarczy do mnie napisać na Facebooku, napisać, jaką rzecz wystawiacie, napisać cenę wywoławczą tej rzeczy i będziemy również to licytować. Tak więc pomóc możecie w każdy sposób. Zapraszam Was gorąco do udziału w licytacjach, w pomocy dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. <laughs> Oczywiście wszystkie ewentualne rzeczy, które chcielibyście przekazać na licytację dla Wielkiej Orkiestry, zamieszczę również na swoim blogu, na Facebooku, na Druid's Eye. Tam będą zdjęcia wszystkich rzeczy, które będziemy licytować na live'ie i będą oczywiście też rzeczy podpisane, kto przekazuje tą rzecz, wraz z cenami wywoławczymi.
Co do terminu live'a, odbędzie się on 21 stycznia, jest to sobota, o godzinie 19 czasu polskiego. Zapraszam wszystkich bardzo gorąco. I jeszcze na koniec jedna mała niespodzianka. Dla wszystkich tych, którzy wezmą udział w aukcjach dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy na moim kanale i wpłacą na skarbonkę, link do tej skarbonki oczywiście będziecie mieli pod tym filmem oraz na moim blogu Druid's Eye na Facebooku również będzie podany link do tej skarbonki, gdzie będziemy dokonywać wszystkich wpłat za tę aukcję. Tak więc dla wszystkich tych, którzy wpłacą kwotę minimum 25 zł, 5 euro lub 5 funtów na tą skarbonkę, przygotowałem mały konkursik i zaraz zobaczycie, co będziecie mogli za to zgarnąć. Kalendarz od druida, format A3, przepiękne zdjęcia z Irlandii, moja naszyweczka Druid's Eye, magnes i otwieracz do butelek w jednym, znanej irlandzkiej firmy, moje naklejeczki oraz magnesik Druid's Eye. Taki zestawik może wygrać każdy, kto wpłaci kwotę minimum 5 euro, 5 funtów lub 25 zł na skarbonkę, której link będziecie mieli pod tym filmem zamieszczony oraz na moim blogu na Facebooku. Pamiętajcie oczywiście, że aby wziąć udział w tym konkursie, to oprócz tego, że należy wpłacić tą minimalną kwotę 25 zł, 5 euro lub 5 funtów dla Wielkiej Orkiestry, oczywiście pamiętajcie, żeby wpłacić to na tą skarbonkę, której link zamieszczam tutaj pod filmem. Pamiętajcie również, aby się podpisać. To jest bardzo ważne. Tak więc, jeżeli dokonacie tej wpłaty i będziecie chcieli wziąć udział w konkursie, podpiszcie się, proszę, na skarbonce takim samym nickiem, jaki używacie na YouTube. Czyli jeżeli, powiedzmy, ja wpłacam 25 zł, podpisuję się Druid's Eye na tej skarbonce. I później zostawcie pod tym filmem, który oglądacie, zostawcie komentarz WOŚP. Po prostu WOŚP. I wtedy wszystkie te osoby, które zostawią ten komentarz i oczywiście wpłacą tą minimalną kwotę, będą brały udział w konkursie, będą mogły taki zestawik od druida wygrać. A losowanie tego zestawu oczywiście również odbędzie się podczas live'u 21 stycznia o godzinie 19 zaczynamy. Zapraszam wszystkich jeszcze raz bardzo serdecznie. 31. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Siema!